Hej, z tej strony GROnostaj, a dzisiaj znowu gramy w The Witness. Trochę trwało, zanim wróciłem do nagrywania, bo miałem trochę odcinków, powiedzmy, na zapas nagrane. No ale dzisiaj jesteśmy. Mam trochę zatkany nos, gardło też. Przepraszam, to za dużo słodyczy jem. Ale teraz jesteśmy w tych tutaj dźwiękowych zagadkach. Musimy się wsłuchać. Niech śpiewa. Ti, ti, tu, ti. Czy... Titi tuta, tak? Titi tuta. No dobra. Y, tu, tu, ti, tu, tu. Może tak? <laughs> Strasznie trudne te zagadki z dźwiękiem. Szczególnie jak się słucha na beznadziejnych słuchawkach. O mój Boże. Ti, ti, tu, ti. Może... Tu, tu, ti. Ti. Ale jesteśmy coraz bliżej. Przynajmniej mam nadzieję. Ale... Chyba muszę zmniejszyć potem szybkość tej myszki. Tu... No nie wiem jak to. Lea. Tak. Ach. Co się tu dzieje? No nie. Stop. Ustawienia. Gdzie to tutaj było? Sterowanie, aha. Szybkość myszy dwa D. O, trochę teraz za wolno. Mój Boże. Ale tutaj to robią nieprzyjemne. O, chyba teraz. Dobra. Ja się wsłucham w tą piekielną zagadkę. Dobrze. E, tutaj mamy dźwięk podwójnie mm, środkowy. T T. T, ta, to. Czyli T, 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 ta, to. T, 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 ta, to. Ta, ta, ti, ta, to. Chyba tak. Dobra. Nie wiem czemu. Może powinienem o, o mamie zacząć śpiewać, a nie o tacie. Teraz idziemy dalej. Trudne te zagadki, mimo... Gdzie ten kabel idzie? Może tutaj tak naokoło sobie. Ojej, jaka dżungla. Uj, chyba tu. Ojeju, dalej. Czemu tu coś... Jeszcze tam coś gra! O nie!
Halo? Dobrze, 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 usłyszałem. O nie, czemu tutaj jest, są jakieś przes- przeszkadzajki? Co, co? I, I co potem po i? Ta, ty, ty? Hmm, a może, może trochę inaczej? Chyba tak. Nie? No ale... Dobrze, okej. Jednak trochę inaczej. Tak. Spe- specyficznie. Co? Co? Tu jest więcej dźwięków. Halo? Czemu? Co z tym ptakiem? Co? Tu jest za dużo dźwięków. Tylko słyszę to wycie takie. A może mam na, na to, co wyje, mam narysować? O Boże. Ja lepiej nie będę śpiewał z moim gardłem zdartym. Halo? No nie, no tu jest za dużo dźwięków, ewidentnie. Próbuję narysować to, co wyje. No nie, no czemu to takie przerwy robi? Chyba to faktycznie to, to trzeba napisać. To tam jest takie... No nie. Ja się w to słucham.
Dobrze, bo to, to specyficzne są te dźwięki nieco, ale faktycznie trzeba na, było narysować to, co wyło, że się tak kolokwialnie wyrażę. Co tutaj mamy? Już się boję. Okropne. A, co to jest? Turududu, jakieś... Co? Nie wiem, czy mam tu ptaszka, czy sówkę narysować. Furu, fury. Czyli chyba sówkę, z tego co tutaj słyszę. Furu, fu. Nie tak. Wspaniale. I jeszcze tak daleko się trzeba cofać? O nie. Ile tego wycia będzie mi to wyło w głowie przez noce, to mi się... A! Muszę znowu nad tym pomyśleć dziadostwem. Oh. Dobra. Okropne są te zagadki. Nie podobają mi się. O nie, dalej? Więcej? A gdzie to poszło? W ogóle, gdzie my idziemy? A to poszło gdzieś tam na górę? Czy ja mam iść znowu na... A, tam w sumie faktycznie była tam ta, taka klapa. A, te dźwięki mi się będą naprawdę śniły po, po, po nocach. Okropne są. Dobra, idziemy na górę. Gdzie jest żółty kabel? Yy, jak mówiłem, mam przerwę. Miałem przerwę małą. Już nie pamiętam. O, o, o. Super! I, i, i. Aha, może to trzeba obejść. Tylko tędy chyba. Obejdę to tędy. Chyba obejdę. Chyba tutaj właśnie trzeba było to obejść. Masakra. Nie mam pojęcia, jak się do tej zagadki wziąć. Wracamy do lasu. Ech. No tutaj tak. Do lasu, do ambarasu. I, i, i. Uuu, co my tu mamy? Dobra. Są jakieś kropki. Okej. Domyślam się, że trzeba po kolei, jeżeli chodzi tutaj o rozmiar. <clears throat> Czyli na pewno nie tutaj. Hmm, a może można też od drugiej strony? Nie wiem, które tutaj, jak z tymi wielkościami tu wypada.
Hej, to to już trudniejsze. Bo jak se zro... Bo no, mogę se to pozaznaczać tak, ale to mi nie zadziała. O nie, jeszcze muszę znowu wprowadzić. Yy, teoretycznie potrzebowalibyśmy jakoś tutaj to ominąć, ale się nie da tego ominąć. Czyli... Może tak, tak... Ale potem już nie dojdziemy. Bo to jest teraz. Oj, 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 oj. To tutaj. Oj, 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 oj. Wspaniale. Ta zagadka wygląda na niewykonywalną. Jak to dziadostwo zrobić? Powie mi ktoś. Nie podoba mi się. Tak, tak, tak. Zaraz, tutaj też śpiewa ptaszek. Co, co, co? Dobra, dobra, dobra. Dobra. To jest inaczej. To dalej... Ti, tu, to są dalej dźwięki, moi drodzy, tylko inaczej zarysowane. O, niech toż. Tylko musimy się zorientować. To jest niski, to jest wysoki. Ty. Ty. Dobrze. O Jezu. Chwila, chwila. No nie, to to pierwsze. Ojej, a miałem wrażenie, że to tak śpiewało. Przy okazji dało się tak zrobić, więc uznałem, że to... Trzeba znowu załapać, który to ptaszek. Ojej. Poczekaj.
Ja tu słyszę wysoki dźwięk. Niski. Pośredni, wysoki. Bo mi się myli, wiecie, który jest wysoki, a który niski. O Jezu. Jak to tutaj było? Czyli duża kropka to jest... No cały czas mi się wydaje, że jakoś tak. Ale tak się nawet... Nie da się tak nawet. Chyba że... Pomyślę. Dobrze. Nawet nie musiałem robić cięcia. Niewiarygodne. A! Nie kłóćcie się, każdy dostanie głos. Dobrze. Co mamy tutaj? A, jak one się kłócą. Chcą dwa naraz śpiewać, a tak się nie da. Titu. Ja mam wrażenie, że to jest takie... Ti, tu, ti, tu, tu, ru, tu, tu. Bo ja nie wiem, którego trzeba słuchać. A tu jeszcze się zgubiłem. Ojej. Jejku, dajcie mi chwilę. Dobrze, udało mi się to zrobić. No, trudne zagadki. O nie, i teraz znowu muszę przejść pewnie na drugą stronę. A nie, dobra. Różowy kabel idzie gdzie indziej. Już mnie boli głowa od tych ehem, ptaszków. No i biegniemy za kablem. Gdzie on zni... Ho... Grzebień, gdzie on jest? Co? Gdzie polazł ten różowy kabel? Ja chcę widzieć jakiś powód, dla którego ja robiłem tą zagadkę. Gdzie jest ten różowy? Gdzie jest różowy kabel? Powiedzcie mi, proszę. Oczywiście, że go nigdzie nie ma. Ech. Gdzie poszło to dziadostwo małe?
Tutaj. Aha, tutaj właśnie znika pod ziemię. Może jest tam z drugiej strony, tylko ja tam mam jak wejść. Nie mam tam jak wejść, prawda? Nie mam, bo to idzie w drugą stronę, czyli może naokoło trzeba przejść. Tędy. Aha. Tak bardzo naokoło trzeba by było chodzić. Strasznie trudny ten las. To rozwiązywaliśmy, prawda? Czy to druga strona jest? Chyba tak. Yy. Jak to się tam... Aha, to się tak okropnie tu obchodziło. No jeszcze spróbujemy tam pójść. Nie ma tu nigdzie tego różowego dziadostwa. Nie poszło tu nigdzie. A tu jesteśmy gdzie? Ej Boże. No dobra, chyba, chyba na razie na ten odcinek to będzie wszystko. No muszę przyznać, że to nie były łatwe zagadki. Ech, te dźwięki mnie zmęczyły, muszę przyznać. Zobaczymy, jak to będzie szło dalej. Mam nadzieję, że znajdziemy jakieś takie rzeczy, które nie są związane ze słuchem, bo chcę wyjść z tego lasu. On nie, nie, nie podoba mi się ten las. Mnie się las nie podoba. Więc za ten odcinek wam bardzo dziękuję. Do następnego odcinka, pa! O ile w ogóle uda mi się stąd wyjść.